Czy kiedykolwiek doświadczyłeś uporczywych bólów w różnych częściach ciała i zastanawiałeś się, czy mają one głębsze znaczenie? Dziś, w ramach naszej serii filmów o wiadomościach przekazywanych przez ciało, będziemy eksplorować głębokie duchowe znaczenie tych różnorodnych bólów, które obejmują obszar od głowy po stopy. Ważne jest zrozumienie, jak te bóle mogą być związane z emocjonalnymi blokadami i niezrównoważeniami energetycznymi, które wymagają naszej uwagi i uzdrowienia. Ważne jest również podkreślenie, że żadne leczenie medyczne nie powinno być zaniedbywane, a naszym celem jest wyjaśnienie sytuacji, gdy przyczyna bólu nie jest jasno określona. Częste bóle głowy mogą wskazywać na przeciążenie umysłowe, wysoki poziom stresu i nadmierne zmartwienia. Często pojawiają się one, gdy zbyt wiele wymagamy od siebie, martwimy się o sprawy poza naszą kontrolą lub staramy się przetwarzać zbyt dużą ilość myśli jednocześnie. Z duchowego punktu widzenia te bóle mogą być wyraźnym sygnałem, że potrzebujemy znaleźć metody na relaksację i uwolnienie nagromadzonego napięcia umysłowego. Praktyki takie jak medytacja, głęboki oddech i uważność są potężnymi narzędziami do uspokajania umysłu i zmniejszania tych bólów. Ponadto kluczowe jest uznanie, że każdy rodzaj fizycznego bólu może mieć swoją specyficzną wiadomość od ciała, wymagając holistycznego podejścia do jego zrozumienia i złagodzenia. Poprzez głęboką i wrażliwą analizę tych objawów możemy nie tylko złagodzić fizyczny dyskomfort, ale także promować głębsze poczucie emocjonalnego i duchowego dobrostanu. Razem odkryjmy, co twoje ciało próbuje przekazać i jak możemy odpowiedzieć na te sygnały w sposób integrujący i pełen współczucia. Kiedy odczuwamy bóle szyi, może to być odbiciem sztywności naszych przekonań i trudności w akceptacji różnych punktów widzenia. Szyja, będąca połączeniem między umysłem a ciałem, często ujawnia, że trzymamy w sobie urazy i mamy trudności z wybaczaniem. Dodatkowo, ten ból może symbolizować opór wobec elastyczności umysłowej i emocjonalnej, gdzie tkwimy w nieelastycznych wzorcach myślenia. Aby złagodzić to napięcie, istotne jest praca nad wybaczaniem zarówno innym, jak i sobie oraz praktyka otwarcia się na różne perspektywy, co umożliwi swobodniejszy przepływ energii i większą harmonię wewnętrzną. Wyrażenie noszenie na swoich barkach ciężaru świata jest ilustracyjne, gdy mamy do czynienia z bólami w tej okolicy. Jeśli często odczuwasz napięcie w ramionach, może to oznaczać, że przejmujesz na siebie więcej obowiązków niż jesteś w stanie znieść, co prowadzi do emocjonalnego i fizycznego przeciążenia. Ten ból może być wyraźnym sygnałem, że czas zacząć delegować zadania, szukać wsparcia i kultywować świadomość, że nie musimy wszystkiego robić sami. Praktyki relaksacyjne, takie jak terapeutyczny masaż i świadome oddychanie, mogą pomóc złagodzić napięcie fizyczne, podczas gdy refleksja nad osobistymi granicami i emocjonalnymi potrzebami może zmniejszyć związane z tym obciążenie psychiczne.
Ponadto często szukamy miłości poprzez użyteczność dla innych, co może odzwierciedlać ranę naszego wewnętrznego dziecka. Rozpoznanie i leczenie tej emocjonalnej rany wymaga procesu akceptacji siebie i osobistej wartości niezależnie od naszej produktywności. Badanie tych głębszych aspektów naszej psychiki może nie tylko złagodzić presję emocjonalną, ale także uwolnić nas do doświadczenia bardziej autentycznego i trwałego miłości własnej. Problemy z ramionami często wskazują na opór przed przyjęciem nowych doświadczeń lub otwarciem się na transformujące możliwości. Duchowo, ramiona są rozszerzeniem serca, używanym do wyrażania uczuć i przyjmowania miłości. Odczuwanie bólu w tej okolicy może odzwierciedlać emocjonalne blokady w dawaniu i przyjmowaniu miłości oraz troski. Jest to sygnał, że być może zbyt bardzo się chronimy, unikając zaangażowania emocjonalnego. Kultura samopoczucia, praktyka wdzięczności i otwartość na nowe możliwości w relacjach mogą pomóc w złagodzeniu tego napięcia i promowaniu bardziej autentycznych połączeń z innymi i sobą. Natomiast bóle w dłoniach często wskazują na trudności w radzeniu sobie z praktycznymi aspektami życia codziennego lub w głębokim łączeniu się z ludźmi wokół nas. Dłonie, symbole działania i tworzenia, mogą wskazywać na pragnienie kontroli lub uwolnienia sytuacji i relacji. Te bóle mogą być odzwierciedleniem strachu przed utratą kontroli lub niezdolności do manipulowania sytuacjami zgodnie z naszymi życzeniami. Praktyka odpuszczania, zaufanie naturalnemu przepływowi życia i otwartość na nowe połączenia mogą być kluczowe dla złagodzenia tych napięć i umożliwienia bardziej płynnego i adaptacyjnego podejścia do życia. Ponadto bóle w klatce piersiowej poza problemami medycznymi często mają swoje korzenie w głębokich emocjonalnych ranach, takich jak niewyrażona smutek czy gromadzone urazy. Klatka piersiowa związana z czakrą serca kieruje naszymi uczuciami miłości, współczucia i emocjonalnego połączenia. Odczuwanie bólu w tej okolicy może wskazywać, że trzymamy w sobie bolesne emocje lub stawiamy czoło znacznym blokom emocjonalnym. Wyrażanie i leczenie tych uczuć, czy to poprzez terapię, szczere rozmowy, czy praktyki opieki nad sobą emocjonalnie, są kluczowe dla złagodzenia tych bólów i promowania głębokiego i trwałego emocjonalnego dobrostanu. Bóle w górnej części pleców często niosą ze sobą emocjonalny bagaż, związany z nierozwiązana przeszłością lub nagromadzonymi obowiązkami. To tutaj emocjonalne brzemię ma tendencję do manifestowania się, odzwierciedlając uczucia przeciążenia i braku wsparcia. Odczuwanie bólu w tej okolicy może wskazywać, że niesiemy więcej niż jesteśmy w stanie emocjonalnie udźwignąć. Kluczowe jest refleksyjne podejście do naszych obowiązków, znalezienie sposobów na złagodzenie emocjonalnego obciążenia poprzez odpowiednie wsparcie oraz praktyki takie jak joga, które mogą uwolnić nagromadzone napięcie. Dodatkowo bóle w większości pleców często są związane z czakrą podstawy, odpowiedzialną za nasze poczucie bezpieczeństwa i stabilności emocjonalnej. Ból ten może odzwierciedlać ukryty strach przed utratą tej stabilności w życiu.
Praca nad budową pewności siebie, ustanowienie solidnego planu finansowego i poszukiwanie metod wzmocnienia dolnej części pleców poprzez odpowiednie ćwiczenia są ważnymi krokami w łagodzeniu tych napięć. Ponadto problemy żołądkowe często są objawami trudności w emocjonalnym trawieniu wydarzeń i trosk życia codziennego. Żołądek, znany jako drugi mózg ze względu na swoje intymne powiązanie z naszymi emocjami, może ujawniać nagromadzenie się lęku i stresu emocjonalnego. Praktyki relaksacyjne, takie jak techniki zarządzania stresem i zrównoważona dieta, są kluczowe dla poprawy zdrowia trawiennego. Komplementarne terapie jak akupunktura i reiki mogą również być korzystne dla harmonizowania energii w tej dziedzinie i promowania głębszej i trwalszej równowagi emocjonalnej. Bóle bioder często sygnalizują emocjonalny opór przed postępem i podejmowaniem ważnych decyzji w życiu. Ta kluczowa strefa ruchu i elastyczności może ujawniać głęboko zakorzeniony strach przed zmianami lub brakiem otwarcia na nowe możliwości. To jakbyśmy byli zakotwiczeni w przeszłości, wahający się porzucić to, co znane na rzecz nieznanego. Aby złagodzić te bóle, niezbędne jest kultywowanie otwartości na zmiany, praktykowanie elastyczności emocjonalnej i eksplorowanie nowych doświadczeń z odwagą i ciekawością. Problemy z nogami mogą wskazywać na impas w podróży osobistej, poczucie stagnacji lub wahanie się przed przyszłymi wyzwaniami. Jako nasze główne narzędzia do poruszania się, nogi odzwierciedlają nasze pragnienie postępu i rozwoju w życiu. Odczuwanie bólu w nich może być sygnałem, że musimy wzmocnić naszą pewność siebie, ustalić jasne cele i szukać wsparcia w pokonywaniu tych emocjonalnych przeszkód. Na koniec, bóle kolan mogą ujawniać uporczywy opór przed akceptacją nieuchronnych zmian. Ta istotna część naszej ruchomości i elastyczności może odzwierciedlać potrzebę rozluźnienia naszych oczekiwań i dostosowania się do ciągłych zmian w otaczających nas okolicznościach. Akceptacja tej wrażliwości może być kluczowym krokiem w łagodzeniu bólu kolan poprzez praktyki takie jak joga i ćwiczenia rozciągające, które promują fizyczną i emocjonalną elastyczność. Stopy są naszą kotwicą z fizycznym światem, odzwierciedlając nie tylko nasze zdrowie fizyczne, ale również nasze duchowe i emocjonalne połączenie z ziemią. Gdy doświadczamy uporczywych bólów stóp, jest to wezwanie do ponownej oceny naszego emocjonalnego i duchowego zakorzenienia. Te bóle często wskazują na brak równowagi, poczucie niepewności lub brak stabilności w naszym życiu. Aby wzmocnić tę fundamentalną koneksję, istotne jest wprowadzenie praktyk, które promują zakorzenienie. Świadome spacery w naturze nie tylko wzmacniają mięśnie stóp, ale także głęboko nas łączą z energią ziemi. Medytacje skoncentrowane na zakorzenieniu pomagają stabilizować nasze energie, podczas gdy techniki obejmujące bezpośredni kontakt z ziemią, takie jak ogrodnictwo czy po prostu chodzenie boso, mogą przywrócić naszą wewnętrzną harmonię. Honorując te połączenie, nie tylko łagodzimy bóle fizyczne, ale także wzmacniamy naszą obecność w teraźniejszym momencie i pielęgnujemy naszą prawdziwą duchową istotę.
Uważne słuchanie sygnałów naszego ciała jest kluczowym krokiem w całkowitym uzdrawianiu, pozwalając nam ponownie połączyć się z naszym fundamentem i znaleźć równowagę we wszystkich sferach życia. Komentuj, czy to ma dla ciebie sens i zapisz się na kanał, aby otrzymywać więcej treści takich jak ta. Do zobaczenia i wdzięczność.